Hamulce rowerowe. Jak są ważne, nie trzeba nikomu wyjaśniać. Obojętnie czy szczękowe, rolkowe, zamocowane w piaście, czy nowoczesne hydrauliczne hamulce tarczowe. Wszystkie pomagają nam panować nad rowerem. Pomagają tak długo, jak długo są sprawne. Zła regulacja, zardzewiałe linki, zapowietrzony układ, zużyte lub brudne elementy cierne są to czynniki, które znacznie pogarszają skuteczność działania. Na pewno wielu z Was słyszało hałas, jaki wydawał rower przy hamowaniu. Skąd się bierze? Nieprzyjemne odgłosy to skutek zabrudzonego układu. Czasami wystarczy trochę deszczu i już słychać piszczenie. Dźwięk powinien zniknąć po kilku naciśnięciach klamki. Jeżeli piszczeniu towarzyszy zauważalny spadek siły hamowania, należy niezwłocznie oczyścić elementy cierne. Zastanawiasz się, jak do tego doszło. Przecież jeździsz tylko po drogach rowerowych i asfalcie. Ulice przede wszystkim są źródłem zanieczyszczeń ropopochodnych. Wszystko, co wycieknie z samochodów, zostaje na asfalcie. Drugim źródłem są leśne drogi, szczególnie w okolicach wyrębów. Wjeżdżając w kałuże, mamy duże szanse na zachlapanie tarczy hamulcowych mieszaniną błota i olejów z maszyn zrębowych. To wystarczy, żeby hamulce przestały działać tak, jak powinny. Niezależnie od źródła zanieczyszczeń, w przypadku wystąpienia objawów należy niezwłocznie przystąpić do czyszczenia. Jak to zrobić w przypadku hamulców tarczowych? Można próbować z odtłuszczaczami, co jednak rzadko bywa skuteczne, ponieważ nie wiadomo, czym zabrudziliśmy hamulce. Najpewniejszym sposobem regeneracji jest wypalenie klocków hamulcowych. Taka metoda skutecznie usuwa wszelkie zanieczyszczenia tłuszczami naturalnymi, jak i substancjami ropopochodnymi. W wysokiej temperaturze spalamy węglowodory i problem znika. Jak to zrobić? Można skorzystać z palnika do lutowania, z kuchenki turystycznej lub zrobić to w kuchni. Ja wypaliłem klocki w kuchni. Istnieje wprawdzie ryzyko pojawienia się przykrych zapachów, ale gazowy piec kuchenny jest najlepszy do przeprowadzenia tej operacji. Z aromatami podczas wypalania bywa różnie. Wszystko zależy od tego, czym są zanieczyszczone klocki. W skrajnych przypadkach może pojawić się nawet trochę dymu. Po ostygnięciu kolejnym zabiegiem jest mechaniczne usunięcie zwęglonych zanieczyszczeń. Do tego używamy płótna ściernego, kilkukrotnie delikatnie przecierając klocki.
Na koniec usuwamy pył. Można skorzystać z własnych płuc lub jeżeli ktoś dysponuje, to z kompresora. Po tych zabiegach montujemy klocki w zaciskach i po kłopocie. Pamiętajcie, że przy montażu nie powinniśmy dotykać elementów ciernych, ani klocków, ani tarczy. Na zakończenie sprawdzamy poprawność działania. Wprowadzamy koło w ruch i obserwujemy, czy nic nie obciera o tarczę i czy koło toczy się bez oporów. Jeżeli układ działa prawidłowo, można ruszać w drogę. Należy pamiętać, że pierwsze użycie nie zagwarantuje stuprocentowej skuteczności. Klocki muszą ponownie dopasować się do tarczy. Po kilku hamowaniach wszystko powinno być ok.